Nie wiem. Tam.
Something sexy about a girl on the floor, all her friends around her. I mean, real clean, ain't gotta touch or nothing. It ain't like I like a chick on chick or something. I'm just a sucker for a hot track. Give me a drink and a chick to tell stop. Dance is a hop and a clap. Flip it round, now bring it on back. Take it down, now switch.
Dobra, Bartek, piłka, Bartek!
I got a question. I need to ask somebody. Why is it that when y'all see me at the party, y'all be looking like, ooh, he a movie star? He ain't supposed to be out on the floor with everybody. But oh, wait, whoa, y'all forgetting when I was amateur spitting before the script.
Paco, wyjdź, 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 go, go, go!
One out the club, bursting in. Back at it, this cat is witting the charm, taking you higher like a syringe in your arm. Bringing the fire, making you bend, ring the alarm. Let me see you clap, spin, baby, come on.
Tył, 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 tył! Tył! Wyjdź, wyjdź, wyjdź z pola!
You just gonna stand there, huh? But you too cute to dance? Or you scared? It ain't really that hard to do. I ain't trying to be in love with you. All I wanted was a moment or two. See if you could do that switcheroo. Shut your mouth and get your groove. The thick body and the red one too. I be right here waiting on you. See if y'all can do that switcheroo.
Można dopytać kogoś?
No, no można.
Ile macie?
Paco, zmień się, dawaj Paco, Paco!
Ile zaczynamy? Tyłu? Jestem? Tak, tak, tak. Dobra.
Gracie czy co?
Ile jest?
Dawaj, Paco, dawaj! Trzymamy każdego!
Trzy!
Kasper! Kasper, kurwa! Chodź, Marku!
Daj już, może daj do połowę.
Już mówiłem ci niczym.
Dawaj, Paco, ładuj!
Eee, kurde, za lekko. Dobra próba, ale... Nie na bramkarza nigdy! Do Marka, do Marka, po ziemi spokojnie grajcie, mamy czas! Dawaj, Paco! Żyjesz! Tył, tył kryjemy!
Siema.
Jestem na kamerze? <laughs>
Jesteś. Twój super aparacik też.
Kurde, nikt nie chłopaki.
<laughs> Dobra, we, bo tu gole będą padać.
To jeszcze raz. Witamy.
Dawaj, dawaj!
O! Co na kopie? Faul.
I chodźcie na zmianę, żebyśmy szybkie zmiany robili.
<laughs> Ale dzisiaj Szelwej walimy tyle goli.
No, no. A wyjdziecie za minutę.
Blisko, blisko!
Maniek powiedział, że jak wygramy dzisiaj z pokerem, to jedziemy do Wity. <laughs>
A to jest możliwe?
To kurwa, wszystko jest możliwe.
Po tym, co usłyszałem, to jest pewne.
<laughs> Ja cię z każdej pozycji walę, kurwa.
Nie, masz podawać.
Gol.
Kurczę! Czemu ciągle tylko dwóch z tyłu jest?
Cześć.
Miał być trzech.
Jak Sulowski dzisiaj z nami?
O kurwa, ale będzie wyżynał.
Liper na zmianie?
To na zmianie? Wiper?
Lipie.
A.
Nie no, Biper jeszcze nie wiadomo czy będzie, bo w ogóle nie odebrał wiadomości.
No to raczej wątpię.
Jest teraz tutaj na pielgrzymce w Częstochowie z matką.
Tak?
Jest w matce.
Nie wiem.
Ostatnio widziałam e, e, nad e, jeziorem e, kobietę w jego typie.
W matce teraz.
Starą babę po prostu.
Dokładnie.
No, no, to, to, to dużo takich chodzi.
Ponętną taką z takich, wiesz.
Zośka pierwsza raz w życiu starą babę widziała.
Po prostu, po prostu tak za przeproszeniem jebało od niej seksapilem, no. Starym takim. <laughs>
Ale takim starym.
No to tak, to jak się tego słowa już nie używa, tak pasuje idealnie. Ona może pamiętać takie słowo, że się używało wcześniej. Teraz się mówi sexy.
Seks on the beach.
Albo dobra, stra dobra sraka.
<laughs> Albo, albo ksiuta.
Masz dobra
Nie, to, to jest o, rakieta jest bardzo na czasie.
Albo srakieta.
Boże, chce mi się siku. Czego?
Mi też się chce. <laughs>
Rakieta to jest
Tylko gdzie? Jak tu wszędzie...
Wszędzie krzaki.
Wszędzie.
Ja sikałem za barierkami.
No ja to nie bardzo sobie <laughs> wysikam dalej.
<laughs> No dlaczego? Ty, ty, ty kucniesz, to w ogóle nie będzie się widać.
No tak. Przepraszam.
Sulo jeszcze w starej gwardii dopierdoli, to tak nas złoją. <laughs>
Wszystko pójdzie na starą gwardię, nie na darmo.
Tak.
Najwyżej. Mówię do Mańka, dawaj bobka.
Nie, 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 to już nie rób takich sobie pornografii na piasku.
O tak, o tak.
Niedziel, weź głowinkę swoją łys łysowatą.
Ja sobie, a mogę ja sobie tak?
Na naszym meczu będziesz kręcić.
Dobrze, mogę kręcić.
Całe. Dzień dobry, czy często się pan uśmiecha?
W ogóle.
Nie. Rachon sobie głupi ryj.
Boże, ja, mu, ja muszę iść, bo się wleję w gardło.
To jest druga tercja, czy, czy pierwsza?
<laughs> Pierwsza.
Będzie po nóżce kapać. Misza, muszę iść, siusiu. Czy mnie zaprowadzisz?
To wszędzie możesz stać. Do, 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 do tego, do, do zalewu też można, to już nic nie zmieni tam.
No tak nie bardzo.
A nawet lepiej podziała może coś.
Patrzę właśnie, gdzie by to pójść, tylko nigdzie nie widzę.
Ale ona dostanie jakiś
<laughs> No ale przecież będzie w powietrzu, no to... Myślisz, że drogą kropelkową przejdzie?
Dobra, Misza, trzymaj, ja muszę iść, bo ja po prostu już normalnie nie mogę, no. Co? No właśnie, o tu.
Gdzie ty pójdziesz? O, obory narobi.
Mm.
Kawka się będzie nagrywał, ja.
<laughs> Zooma tu mam dużego.
Nie tak myślałam, tylko jak ja tam dojdę?
Tylko uważaj.
Tam trzeba naokoło.
Dookoła.
Poszła się wysikać, a się zesra. <laughs>
Gol.
Ale Arsenalik pierwsze trofeum.
Ile tam było?
W karnych.
Karnych?
No.
Eee. To zasrany mecz na pewno był.
A widziałeś ten? Jak, jak teraz karne strzelają?
Nie.
System Mabba.
Jak?
System Abba.
Co to znaczy?
Drużyna A strzela, B, później B, A.
Tak?
No, zmienili.
Zryta.
<laughs> Serio. A w ogóle Chelsea, w Chelsea strzelił, strzelał Courtois, to taką rakietę nad bramką puścił.
W stylu Ramosa?
No tak podobnie.
Dlaczego akurat klasę?
No chuj wie. Kurde, chłodno dzisiaj jest, nie?
Ale w regulaminowym było?
Jeden jeden.
Strzelali odpowiedź...
Morata strzelił?
Nie. Strzelił...
Pedro grał?
Pedro grał.
Grał Pedro?
Pedro grał. I czerwoną kartkę dostał.
To dobrze, bo dobrze go kupiłem.
Kamil.
A miał na pomarańczową.
Strzelił Moses i strzelił Kolasinac.
Mojżesz?
No.
To może ten Mojżesz będzie lepszy.
Ale on w pierwszym meczu nie gra.
Klasa.
Ale w drugim już zagra. Ogólnie to na złotą piłkę już idzie.
Bramka.